Czym jest stres? Stres to reakcja organizmu na trudną sytuację. Sprawia, że mózg wydziela ogromną ilość hormonów. Przyspieszają one tętno i oddech, podnoszą ciśnienie krwi i wywołują napięcie mięśni. Zanim to sobie uświadomisz, twoje ciało jest w stanie pełnej gotowości. Jak radzić sobie ze stresem? Koncentruj się na dniu dzisiejszym. Codzienne troski są częścią życia. Ale nie musisz ich mnożyć, martwiąc się o to, co będzie jutro. Staraj się koncentrować na dniu dzisiejszym. Pod wpływem stresu możesz odczuwać niepokój. Spróbuj więc podejść do tego w ten sposób. Po pierwsze, uświadom sobie, że stresu nie da się zupełnie uniknąć. Ale nie zwiększaj go przejmowaniem się rzeczami, na które nie masz wpływu. Po drugie, pamiętaj, że to, czego się obawiasz, może się nigdy nie wydarzyć. Miej rozsądne oczekiwania. Nie bądź perfekcjonistą. Nie stawiaj sobie i innym zbyt wysoko poprzeczki. Bądź skromny, miej rozsądne oczekiwania oraz znaj ograniczenia swoje i innych. Zmniejszy to stres twój i ludzi wokół ciebie, a nawet ułatwi wam osiągnięcie celów. Poza tym nie trać poczucia humoru. Kiedy się śmiejesz, nawet jeśli coś idzie nie tak, rozładowujesz napięcie i poprawiasz sobie nastrój. Ustal przyczyny swojego stresu. Negatywne emocje mogą utrudnić ci jasne myślenie, dlatego staraj się zachować spokój. Określ, co jest przyczyną twojego stresu i zwróć uwagę, jak na niego reagujesz. Na przykład kiedy czujesz się zestresowany, ustal, o czym myślisz, co czujesz i co robisz, a może nawet to gdzieś zanotuj. Uświadomienie sobie swojej reakcji na stres może ci pomóc skuteczniej sobie z nim radzić. Ponadto pomyśl, w jaki sposób mógłbyś wyeliminować ze swojego życia pewne stresujące sytuacje. Jeśli to niemożliwe, postaraj się zminimalizować ich wpływ, na przykład efektywniej zarządzając swoimi zadaniami lub czasem.
Spróbuj spojrzeć na sprawy pod innym kątem. To, co stresuje ciebie, nie musi stresować kogoś innego. Różnica może zależeć od punktu widzenia. Zastanów się nad takimi trzema radami. Nie zakładaj z góry, że inni mają złe intencje. Wyobraź sobie, że stoisz w kolejce i ktoś nagle wchodzi przed ciebie. Jeśli uznasz, że było to niegrzeczne, możesz się zdenerwować. Zamiast tego spróbuj pomyśleć, że ta osoba nie miała złych zamiarów i odpuść. Dostrzegaj pozytywne strony sytuacji. Na przykład długie czekanie u lekarza albo na lotnisku nie będzie aż tak trudne do zniesienia, jeśli w tym czasie coś poczytasz, nadgonisz pracę albo odpowiesz na e-maile. Patrz na sprawy z szerszej perspektywy. Zastanów się, czy jutro albo za tydzień ten problem będzie miał jakieś znaczenie. Dostrzegaj różnice między problemami, które są małe lub przejściowe, a tymi, które są poważne. Bądź zorganizowany. Staraj się prowadzić uporządkowane życie. Lubimy, gdy nasze życie jest do pewnego stopnia uporządkowane. Jedną z postaw, które zakłócają porządek i przyczyniają się do stresu, jest odkładanie wszystkiego na później. Może to tylko wydłużyć naszą listę zaległych zadań. W takiej sytuacji warto wypróbować dwie rady. Ułóż realistyczny plan i się go trzymaj. Ustal, co sprawia, że odkładasz rzeczy na później i postaraj się to zmienić. Prowadź zrównoważony tryb życia. Pracoholik może się pozbawiać korzyści wynikających ze swoich dwóch garści ciężkiej pracy. Może nie mieć już ani czasu, ani sił, żeby cieszyć się tym, na co pracował. Miej zrównoważone podejście do pracy i pieniędzy. Więcej pieniędzy nie oznacza więcej szczęścia albo mniej stresu. W rzeczywistości może być odwrotnie. Cytat: bogatemu jego majątek nie pozwala spać. Dlatego staraj się nie żyć ponad stan. Znajduj czas na odpoczynek. Kiedy robisz rzeczy, które sprawiają ci przyjemność, rozładowujesz stres. Ale bierny wypoczynek, taki jak oglądanie telewizji, może nie spełnić swojej roli. Nie pozwól elektronice zdominować twojego życia. Unikaj ciągłego sprawdzania e-maili, SMS-ów czy wpisów w mediach społecznościowych. Jeśli nie jest to konieczne, nie czytaj e-maili służbowych poza godzinami pracy. Określ, co jest przyczyną twojego stresu i zwróć uwagę, jak na niego reagujesz. Na przykład kiedy czujesz się zestresowany, ustal, o czym myślisz, co czujesz i co robisz, a może nawet to gdzieś zanotuj. Uświadomienie sobie swojej reakcji na stres może ci pomóc skuteczniej sobie z nim radzić. Dbaj o zdrowie.
Regularne ćwiczenia dobrze wpływają na zdrowie. Rozwijaj dobre nawyki. Aktywność fizyczna może poprawić Ci nastrój, a także sprawić, że Twój organizm będzie lepiej reagował na stres. Jedz zdrowo i nie pomijaj posiłków. Staraj się dobrze wysypiać. Unikaj niezdrowego radzenia sobie ze stresem, na przykład przez palenie papierosów, zażywanie narkotyków czy nadużywanie leków lub alkoholu. Na dłuższą metę takie rozwiązania potęgują stres, bo mogą pozbawić się zdrowia i ciężko zarobionych pieniędzy. Stres można zmniejszyć również dzięki życzliwemu traktowaniu samego siebie. Na przykład nie powinniśmy mieć wobec siebie zbyt wysokich oczekiwań ani umniejszać swojej wartości. Ustal priorytety. Zastanów się, jakie masz priorytety. Uporządkuj swoje zadania zgodnie z hierarchią ważności. Dzięki temu będziesz mógł się skupić na ważniejszych zajęciach i ustalisz, co możesz odłożyć, zlecić komuś innemu albo z czego zupełnie zrezygnować. Przez tydzień zapisuj, jak korzystasz z czasu. Potem zastanów się, czy nie mógłbyś tego robić lepiej. Im większą masz kontrolę nad tym, jak spędzasz czas, tym mniejszą presję będziesz odczuwać. Planuj odpoczynek. Nawet krótkie przerwy mogą dodać Ci energii i zmniejszyć stres. Poproś o wsparcie. Życzliwe i pełne współczucia słowa mogą podnieść Cię na duchu. Porozmawiaj o tym, co przeżywasz, z kimś, kto Cię rozumie. Zaufana osoba może Ci pomóc spojrzeć na sytuację z innej perspektywy albo nawet dostrzec rozwiązanie, które przeoczyłeś. Już samo zrzucenie z siebie ciężaru może sprawić, że poczujesz ulgę. Poproś o pomoc. Może uda Ci się przekazać komuś zadanie albo podzielić się obowiązkami. Jak stres może wpływać na Twój organizm? Układ nerwowy pobudza wydzielanie hormonów takich jak adrenalina i kortyzol. Przyspieszają one tętno, podnoszą ciśnienie tętnicze oraz poziom glukozy we krwi. Nadmierny stres może powodować drażliwość, niepokój, przygnębienie, bóle głowy, bezsenność, bóle różnych części ciała, napięciowe bóle głowy, skurcze mięśni, zwiększoną wentylację płuc i przyspieszony oddech, jak również ataki paniki u podatnych na nie osób. Wysokie ciśnienie krwi, zawał serca, udar mózgu, cukrzycę, obniżoną odporność i częstsze zachorowania, wahania nastroju, przybieranie na wadze lub jej utratę, nudności, wymioty, biegunkę, zaparcia, impotencję, zaburzenia cyklu miesiączkowego itd. Pamiętaj! To nie są porady medyczne, jeśli stres cię przytłacza, idź do lekarza. Szukanie pomocy u specjalisty nie oznacza porażki.
Jeżeli spodobał Ci się ten film, daj lajka i zasubskrybuj mój kanał, żeby być zawsze na bieżąco.